Witajcie, mili goście, w moim domku, tym razem inna sceneria. Jestem przez chwilę sama w domu, a w ogóle dzisiaj rano nie zdążyłam już nic nagrać. Różne sprawy zaprzątnęły moją energię, <laughs> moją uwagę, mój czas. Też musiałam dzisiaj odebrać samochód z naprawy, więc to wszystko, wiecie, tak się toczyło w ciągu dnia, więc też nie zdążyłam nic nagrać. A myślę od rana o tym, żeby odpowiedzieć. Tu mam jedno pytanie pod jednym z moich filmików, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Myślę o tym, już sobie notatki porobiłam. Ale zanim to nastąpi, to jeszcze chcę serdecznie podziękować moim patronkom, czyli Ewie z Tomaszowa Lubelskiego. Ewciu, dziękuję Ci bardzo, naprawdę Ty już wyczerpałaś limit wszelkiego wsparcia. Dziękuję Ci bardzo, jesteś bardzo hojna i jeszcze myślisz w kółko <laughs> o nas, żeby nas wspierać, także dziękuję Ci, Ewciu. Niech Pan Bóg Ci odpłaci powielokroć. <laughs> Dziękuję też. Aha, i Ewcia mi napisała taki szyfr, wiecie, jak jakaś pani w banku tam zajrzy w tytuł przelewu, to nie będzie wiedziała, o co chodzi. A my tutaj, którzy szukamy Słowa Bożego na każdy dzień, to raczej się domyślimy, że są to sigla z Księgi Liczb. To jest szósty rozdział, dwadzieścia cztery do dwadzieścia sześć, czyli niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech rozpromieni oblicze swe nad Tobą i niech Cię obdarzy łaską pokoju, chyba tak z pamięci <laughs> mniej więcej. Także dzięki, Ewciu, odwzajemniam też te same życzenia.
Jeszcze musiałam sprawdzić, komu tu jeszcze jestem winna podziękowania, więc Madzi z Rybnika, też Madziu, nie pierwszy raz wspierasz mój kanał, serdecznie Ci dziękuję. Też niech Pan Bóg Ci błogosławi, niech Cię strzeże, niech Ci wynagrodzi Twoją hojność, Twoją pamięć o mnie, o tym naszym wspólnym przedsięwzięciu, że wspierasz, dzielisz się swoimi zasobami. Także dzięki Ci bardzo. I przechodzimy od razu do pytania, które się pojawiło pod jednym z moich filmów. Już nawet nie wiem pod którym, bo ja sobie zrobiłam screena z tego pytania i, i później ono mi gdzieś uciekło na YouTubie, więc po prostu je przeczytam i jeżeli, nawet nie wiem, kto mi zadał to pytanie, bo ten screen jest taki długi, więc u góry mi ucięło <laughs> imię i naz- znaczy, no nie zawsze podajecie imiona i nazwiska, czasami są to jakieś mm, pseudonimy, więc nawet nie wiem, kto mi zadał to pytanie, ale może ktoś się odnajdzie. A jeżeli nie, to, to myślę, że ono jest takie dosyć e, uniwersalne, więc przeczytam. Pani Grażynko, pytanie nie na temat, ale może ma Pani jakąś pokrzepiającą myśl. Co zrobić, jak się zachowywać, gdy rodzice odchodzą od Boga, Kościoła? Nie przekazali mi wiary do Jezusa, w opłakanym stanie zanieśli mnie obcy ludzie. Dziś na pokładzie mąż, córeczka, wspólnota. Chwała Panu, gratuluję. Pan Bóg Cię obdarzył bardzo obficie. Z wiarą cały czas do przodu. Często Pan Bóg uciera nosa, a rodzice patrzą jak na wariatów, wymownie milczą, śmieją się, że naiwni i chcą uczciwie żyć. Tak w skrócie. Cały internet zalany jest artykułami o tym, jak dziecko odchodzi od Boga. A co z rodzicami? Pozdrawiam. Też pozdrawiam Ciebie. No i <clears throat> rzeczywiście to, to jest trudne tutaj pytanie, zagadnienie.
I myślę, że nierzadko tak się zdarza, że rodzice odchodzą od Boga, odchodzą od Kościoła. I zauważ, że, że chociaż rodzice nie zadbali o twoją wiarę, to jednak Pan Bóg w jakimś, w jakiś sposób cudowny zadbał o to, o twoją wiarę, no bo jak rozumiem, jacyś obcy ludzie jednak zadbali o twój chrzest, o twoje włączenie do Kościoła. Też widać, że <clears throat> założyłaś rodzinę, że, że też pojawiło się potomstwo na świecie. To jest też wielki dar Boży. I oprócz tego jeszcze, jak rozumiem, znalazłaś wspólnotę chrześcijan, którzy na pewno też was wspierają w wierze, więc to jest naprawdę wielki skarb, wielki dar Boży. To, że, że rodzice patrzą na was jak na wariatów, to, to nie szkodzi. <laughs> Wiecie, na pierwszych chrześcijan, którzy, którzy wyszli po pięćdziesiątnicy z, z wieczernika, też patrzono jak na wariatów, jak na pijaków wręcz. Mówiono, że o, upili się młodym winem, prawda? O Panu Jezusie też mówiono, że, że to jest pijak. W pewnym momencie mówiono, że on w ogóle odszedł od zmysłów, kiedy tłumy się cisnęły do niego, bo ludzie szukali uzdrowienia, szukali też nauczania. I nawet była taka sytuacja, na pewno pamiętacie z Pisma Świętego, że w pewnym momencie, kiedy Pan Jezus nauczał, tłumy tam siedziały wokół niego, że, że rodzina nie mogła się tam docisnąć, to przyszła jego matka Maryja z krewnymi. Próbowali go wywołać z tego, jakby, jak to powiedzieć, z tej katechezy, którą on akurat wygłaszał. Próbowali go wywołać na zewnątrz, bo chcieli go powstrzymać. Jest napisane, że, że chcieli go powstrzymać przed tą, przed tą działalnością, przed tym szaleństwem. I wtedy Pan Jezus powiedział do, do tych ludzi, którzy go chcieli tam wywołać na zewnątrz, że twoja matka tam stoi na dworzu i twoi bracia, tak, czy twoi krewni.
I Pan Jezus mówi, kto jest moją matką, kto jest moimi braćmi? I pokazał na ludzi, którzy tam siedzieli, słuchali Jego, Jego nauczania. Mówi, moją matką, moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Więc to też jest dla nas pociechą, że czasami może przyjść taki okres w naszym życiu, że, że naszą matką, naszymi braćmi są ludzie z jakiejś wspólnoty, są ludzie wierzący. Po prostu są takie momenty, kiedy, kiedy będziemy prześladowani. Jeżeli pójdziemy za Bogiem, za Jego nauką, to, to na pewno będziemy prześladowani przez tych, którzy w ten sposób nie postępują, przez ludzi, którzy nie wierzą. I to mogą być osoby z najbliższego otoczenia. To może być właśnie nasza mama, nasz tata, bracia z rodziny, więc jeżeli Pana Jezusa prześladowali, to tym bardziej nas, prawda, którzy jesteśmy Jego uczniami. My na pewno nie będziemy lepsi, <laughs> nie będziemy inaczej traktowani niż Pan Jezus, prawda? On to też gdzieś tam zapowiadał, że jeżeli mistrza nazwano Belzebubem <laughs> wręcz, prawda, bo mówiono, że mocą złego ducha wypędza złe duchy, to, to o ile bardziej jego uczniów, więc jakby na to musimy być przygotowani, nie dziwić się temu. To, że się z nas śmieją, to, że z nas drwią czy, czy milczą, to wszystko <laughs> do czasu. Powiem Wam, że ja przeżyłam bardzo podobne sytuacje, począwszy od momentu, kiedy, kiedy w dorosłym życiu tak radykalnie się nawróciłam, kiedy zaczęłam właśnie w duszpasterstwie akademickim działać. I to tak dosyć intensywnie, bo tam prowadziliśmy gazetkę, więc ja tam ilustracje robiłam, grafikę do tej gazetki podziemnej, więc to w ogóle było niebezpieczne. I rodzice mówili, co ja robię, po prostu się narażam, a, a w ogóle to powinnam dostać jakąś zapłatę, bo Kościół jest bogaty, po co ja <laughs> działam jakoś tam charytatywnie. Um, Więc też ciągle słyszałam nad głową, że, że źle robię, niepotrzebnie. I, i też no, różne sytuacje, typu na przykład w momencie, kiedy z mężem podpisaliśmy już tak jakby ostatecznie krucjatę wyzwolenia człowieka. Przestaliśmy, rzuciliśmy zupełnie alkohol na całe życie. Wcześniej zresztą też bardzo mało korzystaliśmy <laughs> z tego rozweselacza, ale w momencie, kiedy całkowicie rzuciliśmy alkohol, no to, to były w rodzinie prześladowania, że właśnie, że nie ma jakiegoś wina na stole w trakcie jakichś uroczystości rodzinnych, że urodził się syn, to, to trzeba to przecież jakoś uczcić, <laughs> prawda? I to w sposób zakrapiany, i to też była obraza, że, że tego nie ma. Więc <clears throat> sobie tu trochę po, pozaznaczałam tych moich doświadczeń. No i akurat mo, może tak powiem trochę z, z mojego doświadczenia, jak to wyglądało, że na przykład moi rodzice no, po, przez, od początku małżeństwa swojego, ich małżeństwa, naszej rodziny, znaczy rodziny tej, tej mojej rodzonej <laughs> rodziny, oni byli takimi um, tradycyjnymi, niedzielnymi katolikami, <clears throat> którzy się w ogóle nie angażowali. I, um, i w momencie, kiedy, kiedy zobaczyli, że my tak e, mocno działamy, że e, założyliśmy wspólnotę, że jeździmy na rekolekcje, no i, i próbowaliśmy też jakoś rodziców w to wciągnąć, bo, bo we wspólnotach różnych są takie sytuacje, że całe rodziny należą do wspólnoty, i rodzice, i dzieci, i wnuki. To jest piękne, kiedy w takiej jedności wszyscy idą tą drogą. Ale jakoś moi rodzice też zapragnęli jakiegoś takiego duchowego życia, jakiejś duchowości, tylko że jakby nie wiem, jak to się stało, ale oni poszli zupełnie inną drogą. Poszli w taką maryjność maksymalistyczną i tu był znowu punkt <laughs> zaczepienia do kolejnych prześladowań. Czemu my nie jeździmy na pielgrzymki do Medjugorje? To, to było w ogóle szaleństwo niesamowite z tym Medjugorje. Później to się tak trochę wyciszyło, jak już rodzice byli starsi, nie mieli tyle sił, <clears throat> ale właściwie bardzo długo, no bardzo długo to trwało, latami, latami. Nawet był taki moment, kiedy tam w Medjugorje były jakieś takie szczególne uroczystości i to się zbiegło akurat z maturą starszego syna.
No i e, szczególnie moja mama była bardzo w to zaangażowana i, i e, bardzo, bardzo naciskała nas, wręcz, że ona nam zapłaci za ten wyjazd, wiecie, nam były potrzebne pieniążki na inne rzeczy. Były nam potrzebne, chętnie jakieś wsparcie byśmy przyjęli jako takie dorabiające się małżeństwo, ale nie, to, to miało być tylko celowe wsparcie, żeby jechać tam <clears throat> na pielgrzymkę do Medjugorje, tam na te uroczystości. I ja <laughs> tłumaczyłam mamie, że, że akurat jest zakończenie, e, uroczystość rozdania matur tam w liceum jezuitów, gdzie, gdzie starszy syn akurat się uczył w Trójmieście, więc myśmy musieli tam jechać, to cała wyprawa tutaj ze wsi. A jeszcze dodatkowo syn zdobył nagrodę, bo był tam jednym z najlepszych, tam było dwóch chyba, dziewczyna i chłopak, którzy najlepiej zdali maturę, więc on, myśmy mieli otrzymać jakieś listy gratulacyjne, dostaliśmy imienne zaproszenia, a syn miał dostać jakąś statuetkę i nagrodę, więc to dla nas była ważna uroczystość. A moja mama twierdziła, że nie, mamy wszystko rzucić, to wszystko jest nieważne, bo tam Matka Boża wzywa i tam wszyscy mają jechać, bo jakieś tam szczególne łaski, akurat coś tam, coś tam. No i, i z tego powodu była obrażona na nas, że, że myśmy nie pojechali, że myśmy tu jakieś, wiecie, świeckie uroczystości sobie odbyli, zamiast jechać tam. No ale to był jeden, jeden taki szczegół. Później było wiele innych. Też próbowali tego młodszego syna namawiać, żeby tam jechał. Znowu chcieli mu sponsorować wyjazdy. Znowu się obrażali, że my nie chcemy tam jechać, że nie chcemy puścić Mikołaja. On zresztą w ogóle tam nie chciał <laughs> jechać, więc ciągle były jakieś niesnaski z tego powodu. Ale wiecie, Pan Jezus mówi: czci ojca swego i matkę swoją. I to jest, to jest przykazanie z błogosławieństwem, abyś długo żył na ziemi i żeby ci się dobrze powodziło. To jest Boże nakazanie już od, od Starego Testamentu, że rodziców trzeba szanować. Nawet gdyby rozum stracili, nawet gdyby, wiecie, no w jakiś sposób nas prześladowali, to oni są godni szacunku.
I, i oczywiście, jeżeli są takie momenty, że oni wręcz zagrażają naszej rodzinie, że chcą nas skłócić, że, że te naciski, wiecie, tak jak było z tym Medjugorje u nas, te naciski były tak y, intensywne i tak wykańczające, że po prostu y, przez taką jakąś y, Bożą asertywność myśmy się odsunęli od rodziców. Oni wtedy byli w pełni sił, dobrze się czuli, radzili sobie świetnie, więc można było się trochę odsunąć. I nawet teraz, jak tak myślę w perspektywie czasu, to nawet tego było za, to było za delikatne. Ja mogłam, e, powinnam bardziej jeszcze się odsunąć, no bo moja rodzina cierpiała na tym. Myśmy się stresowali, denerwowali. Ja mimo wszystko próbowałam tutaj mm, u nas w domu organizować czy jakieś urodziny, czy imieniny taty, czy, czy mamy. Po prostu, żeby oni już nie musieli nic organizować, tylko mieli tu przyjechać, a mimo to oni tu przyjeżdżali i nadal, wiecie, tworzyli tą, tą atmosferę taką podminowaną, co było naprawdę niepotrzebne. Myślę teraz z perspektywy czasu, że, że powinno być z mojej strony więcej tej asertywności w obronie po prostu naszej rodziny, że zamiast tu się denerwować, stresować na kolejnych jakichś urodzinach, to mogliśmy po prostu pojechać gdzieś nad morze, odpocząć, <clears throat> pobyć we własnym gronie. I, i też tak myślę, to są moje przemyślenia, że, że jeżeli ktoś już jest taki, właśnie tak jak ty tu piszesz, że, że śmieje się, drwi, to trzeba go zostawić. Po prostu my idziemy swoim życiem, jeżeli ta osoba nie potrzebuje pomocy, bo czym innym jest później, wiecie, sytuacja, kiedy, kiedy rodzice są już starsi, kiedy są schorowani, kiedy potrzebują pomocy, no to wtedy już się zawiesza na kołku te, te wszystkie jakieś nieporozumienia czy różnice poglądów i po prostu się pomaga, prawda? <clears throat> Więc w pewnym momencie no myśmy też organizowali czy jakieś święta, <clears throat> przepraszam, u rodziców, bo oni już nie byli w stanie ani tu przyjechać, ani sami nic zrobić. Ale też z czasem oni zobaczyli, że tak naprawdę ten nasz sposób życia, podążanie za Bogiem Więc widziałam stopniowo, jak rodzice po prostu zaczynają, może tak nie wprost, ale widziałam, że przyznają rację temu, jak my żyjemy, bo, bo oni polegali na różnych osobach, wychwalali te osoby, uważali, że one właśnie żyją mądrze, a później <clears throat> pod koniec życia zobaczyli, jak, jak te osoby, na których oni polegali, jak się odsuwają w momencie, kiedy, kiedy ci starsi rodzice potrzebują pomocy, czy, czy starsi znajomi, czy, czy przyjaciele. Po prostu jak to wszystko zaczęło topnieć i, i ci ludzie, na których oni polegali, w których inwestowali długie lata, jak te osoby na koniec się odsunęły zupełnie, więc ja miałam to szczęście, że <clears throat> i z moim tatą byłam pod koniec jego życia, i z mamą, i widziałam, jak, jak ona po prostu już inaczej patrzy na mnie. Już w ostatnich dniach, kiedy nawet nie wiedziała, jakby straciła świadomość na tyle, że mnie nie, nie poznawała, nie wiedziała już, kim ja jestem, ale powiedziała takie zdanie, że dziękuję Bogu za takich ludzi. W momencie, kiedy ja ją karmiłam łyżeczką już, kiedy nie była w stanie nawet usiąść na łóżku, to po prostu powiedziała mi coś, czego mając całkowitą świadomość, pewnie by mi nie powiedziała, chociaż, chociaż były też momenty, że, że mi dziękowała i widziałam, że, że ona tak jakby przejrzała na oczy, zobaczyła to swoje życie i to poleganie na, na różnych osobach, na różnych relacjach, jak ono pod koniec życia się weryfikuje. Więc ja myślę, że z takimi rodzicami trudnymi, którzy odeszli od Boga, trzeba dużo cierpliwości, trzeba dużo spokoju, też asertywności takiej, ale takiej z delikatnością, z, też z przemyśleniem, z przemodleniem, a przede wszystkim trzeba dużo modlitwy, żeby, żeby to nasze serce, wiecie, się nie zamykało na tych rodziców, mimo tych wszystkich nieprzyjemności, które nas spotkają, czy spotkały z ich strony, to żeby mimo wszystko to nasze serce się nie zamknęło, bo <clears throat> musimy też brać przykład Z Pana Jezusa, którego serce się nie zamknęło nawet na tych, którzy go krzyżowali, więc my też, nawet jeżeli ci nasi rodzice w jakiś sposób nas krzyżują tym swoim zachowaniem, tymi drwinami, yy, powinniśmy zachować spokój, bo jestem pewna, że przyjdzie taki moment, kiedy oni, wiecie, spuszczą z tonu, kiedy oni zobaczą tą rzeczywistość, zobaczą, gdzie jest Bóg, jak działają ludzie Boga, a jak działają ludzie, którzy są daleko od Boga. Więc i myślę, że to, <clears throat> to będzie dla nich też pomocą w nawróceniu. Jeżeli nie, nie w takim pełnym nawróceniu, to przynajmniej w przyznaniu, że jest Bóg, że Bóg działa przez ludzi, że, że ci ludzie, którzy właśnie żyją po Bożemu, są naprawdę braćmi, są prawdziwymi e, przyjaciółmi człowieka. Nie ci, którzy są egoistycznie nastawieni, którzy odchodzą od Boga. Więc e, myślę, że, że tyle z mojej strony. Trochę się podzieliłam też moim doświadczeniem. I, i, i podobnie wygląda z tego, co, co pamiętam z różnych um, grup dzielenia, z rekolekcji, kiedy, kiedy <clears throat> przepraszam, kiedy starsze osoby, już takie bardziej doświadczone, dzieliły się właśnie tym, jak, jak przebiegało ich życie w stosunku do ich rodziców i ich rodziny, jak często <clears throat> właśnie to, to podobnie przebiegało, że, że rodzice na przykład hołubili jakieś tam dziecko, wszystko inwestowali w to jedno dziecko, które na koniec okazywało się, wiecie, takim niewdzięcznikiem, a y, prawdziwym przyjacielem, prawdziwym bratem w Chrystusie tych rodziców okazywało się dziecko, które oni, wiecie, gdzieś tam odsuwali na bok, czy nie szanowali. Pan Bóg ma swoje ścieżki. <laughs> I chyba tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Taki nietypowy odcinek. Może od czasu do czasu będę starała się odpowiadać na jakieś pytania takie konkretne, bo już mam <laughs> taką, wiecie, listę screenów z różnych e, komentarzy z pytaniami, na które powinnam odpowiedzieć i może od czasu do czasu gdzieś tam siądę sobie spokojnie z tym pytaniem i odpowiem.
Także tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam. Nie wiem, jak będzie jutro z, z filmikiem, bo jeszcze kończę moją mapę, więc chyba raczej za dwa dni pojawi się u mnie filmik już z omówieniem mapy myśli na ten rok. Tak mam nadzieję, <laughs> o ile coś się nie wydarzy, wiecie. Życie jest dynamiczne, ciągle się coś dzieje. No, dobrze, z Bogiem, papa.